Najlepsi piloci akrobacyjni, ich wspaniałe maszyny i wielkie emocje to najkrótszy opis podkarpackich pokazów lotniczych, które ściągnęły tu do Mielca prawdziwe tłumy miłośników lotnictwa. Nic dziwnego, bo kto nie chciałby zobaczyć na żywo grupy akrobacyjnej Firebirds, Żelazny czy zespołu Biało-Czerwone Iskry albo fenomenalnego Artura Kielaka, który dał prawdziwy pokaz mistrzowskich umiejętności. Tak właśnie prezentował się na mieleckim niebie mistrz Polski w akrobacji samolotowej Artur Kielak.
Tak naprawdę łączę dużo tych figur, czasami oczywiście je powtarzam i wykonuję też szereg przelotów dla publiczności, aby pokazać samolot i zademonstrować możliwości samolotu na małej wysokości wzdłuż pasa startowego, czyli wzdłuż tak zwanej linii bezpieczeństwa pokazu. Więc to była taka kombinacja freestylu z przelotami.
Oprócz Kielaka zaprezentowały się również inne gwiazdy pilotażu. Wielkie emocje i szybsze bicie serca wywołało wśród publiczności między innymi pojawienie się biało-czerwonych iskier. Nie tylko ze względu na wspaniałe akrobacje, ale też dlatego, że te odrzutowce przez dwadzieścia pięć lat były produkowane w W S K P Z L Mielec. Wiele pozytywnych emocji wywołał także pokaz grupy akrobacyjnej Firebirds. To młody zespół, w skład którego wchodzą doświadczeni piloci. Ich pasję latania widać było po fantazyjnych figurach kreślonych na niebie.
Każdy z nas był zawodnikiem indywidualnym i najpierw żeśmy uprawiali akrobację indywidualną, natomiast żeśmy wpadli na pomysł, że tak jak inne zespoły zagraniczne czy krajowe, że możemy stworzyć taki zespół. Zaczęliśmy trenować, po dwóch latach żeśmy stwierdzili, że możemy się pokazać szerszej publiczności i oto jesteśmy.
Nad głowami widzów zatańczyły też czerwone maszyny z grupy akrobacyjnej Żelazny. Atrakcją pokazu był towarzyszący grupie szybowiec, który pilotował Jerzy Makula, wielokrotny mistrz świata w akrobacji szybowcowej. Dla niego pokaz w Mielcu miał szczególne znaczenie.
Startowałem tutaj dwa razy na Mistrzostwach Polski, miałem tutaj wielu przyjaciół i udało mi się wygrać te mistrzostwa. Także e, mam trochę sentymentu i takiego e, pozytywnego wrażenia. I to, co zobaczyłem dzisiaj, bo byłem tutaj kilkanaście lat temu ostatnio, to mm, e, przeżyłem no, może nawet szok, taki bardzo pozytywny. E, Mielec wygląda fantastycznie. To, co się wkoło wybudowało, to, co tu jest, jest to olbrzymia siła e, lotnictwa.
Na mieleckim niebie nie mogło także zabraknąć produkowanego w P Z L Mielec Black Hawka. Czarny jastrząb jak zwykle przyprawił publiczność o szybsze bicie serca. Równie atrakcyjny był pokaz samolotu M dwadzieścia osiem, który jest kolejnym sztandarowym produktem mieleckich zakładów lotniczych. Na mieleckiej maszynie lata między innymi Paulina Różyło, jedna z nielicznych kobiet pilotów.
Jest to jeszcze zawód zdominowany przez mężczyzn, jednak coraz więcej jest tutaj kobiet w tym lotnictwie i co cieszy, a tak naprawdę radzimy sobie fajnie w tej branży, więc przybywa nas.
Lotnicze atrakcje na mieleckim lotnisku trwały od rana do wieczora. Na widzów czekało także wiele wydarzeń na ziemi. Wszystko po to, aby promować lotnictwo, które jest wielkim potencjałem Podkarpacia.
Są pierwsze podkarpackie pokazy lotnicze i one będą miały taką no, wersję wędrującą. Przed nami na pewno Krosno, Stalowa Wola, myślę, że też Rzeszów i inne lotniska, małe, aeroklubowe, które są dzisiaj i powstają za aktywnością pasjonatów, którzy kochają lotnictwo w Podkarpaciu. Na każdym z tych lotnisk będzie, będzie inna formuła, bo są inne możliwości, ale warto, żeby w każdym zakątku naszego województwa coś z tej branży się pojawiło.
Olbrzymie zainteresowanie, wielu ludzi też tu przybyło na rowerach, pieszo, z dziećmi, całymi rodzinami. Wspaniała promocja specjalizacji województwa podkarpackiego, bo przecież Podkarpacie lotnictwem stoi. Też te zakłady tutaj mieleckie, pięknie prosperujące, uratowane tak naprawdę przed laty przy potężnym kryzysie. Jest wielkie zainteresowanie i to też nas zachęca do tego, żeby pokazy lotnicze były organizowane co roku.
Pokazy w Mielcu miały także promować regionalny program operacyjny na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego oraz fundusze europejskie.
Ta impreza jest współfinansowana ze środków europejskich w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Pragnę dodać również, że impreza wpisuje się w zadania, które zostały określone w strategii komunikacji Regionalnego Programu Operacyjnego.
Podkarpackie pokazy lotnicze zorganizował samorząd województwa przy współpracy z miastem Mielec i Polskimi Zakładami Lotniczymi w Mielcu. Oprócz gwiazd na niebie pojawiły się na nich również gwiazdy estrady.